Z pomocą władzy i pieniędzy, z pomocą nieraz kłamstwa i przemocy. A z drugiej strony jest ta wizja, która jest oparta na miłości Boga, ta wizja, która godzi się na wyrzeczenie, na ofiarę, na to wszystko, co nazywamy krzyżem. Gdy człowiek chce iść za Chrystusem, musi dokonywać wyboru pomiędzy tymi dwoma wizjami. W czasie swojej pielgrzymki do Ziemi Świętej Jan Paweł drugi na Górze Błogosławieństw, właśnie w tym miejscu, w którym przemawiał Chrystus, wypowiedział znamienne słowa skierowane szczególnie do ludzi młodych, ależ przecież tu wszyscy są młodzi duchem. I dlatego też pozwólcie, że fragment tej wypowiedzi Jana Pawła drugiego, naszego wielkiego Polaka, przytoczę. Wy jesteście świadomi innego głosu w was samych i wokół was. Głosu przeciwnego błogosławieństwom Jezusa. Ten głos będzie wam mówił: błogosławieni pyszni i brutalni, ci, którzy dążą do sukcesu za wszelką cenę, którzy nie mają skrupułów, są pozbawieni litości, bezwstydni, którzy będą dążyć do wojny zamiast do pokoju i którzy prześladują tych, którzy stają im na drodze. Ten głos, mówił Jan Paweł drugi, wydaje się mieć sens w świecie, w którym często brutalni jakby triumfują, a bezwstydni cieszą się powodzeniem. Tak mówi głos zła. Ci są zwycięzcami i ci są błogosławieni, czyli szczęśliwi. A Jezus, dalej mówił błogosławiony Jan Paweł drugi, mówi zupełnie coś innego. Jezus stawia nam to pytanie: jakiego wyboru dokonujesz? Bo masz ciągle dokonywać wyboru między dobrem i złem, między życiem i śmiercią. I wtedy zapytał się, zastanowił się chwilę Jan Paweł drugi i tak zapytał: za jakim głosem pójdą ludzie dwudziestego pierwszego wieku?
Dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy zgromadzeni w Archikatedrze Warszawskiej. Dlaczego jesteśmy zgromadzeni? Dlaczego tu przychodzimy co miesiąc? Chyba odpowiedź jest jakoś wpisująca się w dzisiejszą Ewangelię. Bo w naszych sercach nadal trwa żywa pamięć i wdzięczność o tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem. Zobaczcie, jak pięknie wygląda to nasze zgromadzenie. I nie chwalę was dlatego, żeby was chwalić, żebyście mi w pychę tutaj wrośli, ale dlatego, że jest to pełna powagi, zadumy, współczucia rodzinom, bliskim, nasza wspólnota liturgiczna. Jakże inna niż to wszystko, co często uzewnętrznia się w niektórych mediach. Jakże nieraz widzimy to wszystko, co jest wyzbyte miłości, gdzie jest agresywność, gdzie jest wiele niesprawiedliwych ataków, ośmieszania tych, którzy odeszli, albo tych, którzy szukają prawdy. Nasza obecność w tym miejscu, i tak ją odczytuję na modlitwie, jest przykładem tej pamięci wspartej wiarą naszego polskiego serca i naszej wiary. Ogarniamy zawsze, ilekroć się tu spotykamy, modlitwą ofiary smoleńskiej tragedii. Ale także, i to się daje wyczuwać, bo to się czuje, sercem się czuje, że kierujemy naszą modlitwę ku przyszłości, ku nadziei na zwycięstwo prawdy w naszym życiu politycznym, społecznym i wspólnotowym. Modlimy się w Archikatedrze Warszawskiej w intencji naszej Ojczyzny, bo przecież ci wszyscy, którzy zginęli pod Smoleńskiem, byli w jej służbie, pojechali tam dać świadectwo prawdzie z panem prezydentem na czele i z jego małżonką. Modlimy się w Katedrze Warszawskiej, w której są złożone szczątki doczesne sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego kilkanaście dni temu rocznicę śmierci obchodziliśmy.
który nam ciągle przypomina prawdy dotyczące ojczyzny i narodu. I powiem, że te słowa, jego słowa, nic nie tracą na aktualności. Kardynał Wyszyński kiedyś powiedział tu w katedrze warszawskiej: ojczyzna to wspólnota ludzi, to wspólnota dzieci Bożych zjednoczonych jedną wiarą, jedną kulturą, jedną niełatwą historią, związanych z konkretną ziemią, której trzeba było bronić w historii nieraz za cenę życia. Dzisiaj ciągle słyszymy o demokracji. A czy nie jest tak, że dziś coraz częściej widzimy dyktaturę relatywizmu i przemocy libertyńsko-lewackiej? Jan Paweł drugi, błogosławiony, ciągle przypominał, że demokracja ma być oparta na wartościach i ma służyć człowiekowi. Zadajemy dzisiaj pytanie, dlaczego dziś w Polsce nie słucha się głosu obywateli, głosu społeczeństwa katolickiego oraz biskupów upominających się o obecność mediów katolickich telewizji Trwam na multipleksie? Dlaczego? A przecież chlubimy się, że jesteśmy społeczeństwem pluralistycznym i mamy wrodzoną tolerancję. Czyżby poprawność polityczna była ponad prawdą i sprawiedliwością? Ojciec Święty Jan Paweł drugi prosił, oby Kościół i naród pozostał mocny dziedzictwem kardynała Stefana Wyszyńskiego. Oby to dziedzictwo trwało w nas. Posłuchajmy jeszcze słów sługi Bożego prymasa Wyszyńskiego, który wołał: jeżeli Kościół w ojczyźnie naszej staje w obronie Ewangelii, w obronie kultury religijnej, w obronie wolności człowieka, ładu moralnego i chrześcijańskiej moralności, to staje jednocześnie w obronie narodu. Trudna jest Ewangelia, ale wyznawanie Ewangelii jest podźwignięciem człowieka, rodziny i narodu. Prawdą jest, mówił prymas tysiąclecia, że wymaga ofiary, wyrzeczenia i że wymaga podporządkowania się prawu Bożemu.
Stefan kardynał Wyszyński kiedyś powiedział znamienne słowa o prawie do prawdy, sprawiedliwości, wolności, miłości i pokory. Chociażbyśmy przegrali życie w oczach świata i świat by się nas wyrzekł, skazując na śmierć jak łotrów na ukrzyżowanie, to jest to ocena świata. Pozostaje jeszcze ocena Boga. Bóg przekreśla wyrok świata w imienie śmierci i ogłasza swój Boży wyrok: dziś jeszcze ze mną będziesz w raju. Moi drodzy, tak wiele dzisiaj dyskutuje się i rozmawia się o rodzinie. Sięgnąłem sobie do nauczania prymasa tysiąclecia i znalazłem tam taki fragment, który myślę, że oddaje to wszystko, co gdzieś mamy i nosimy w naszych sercach. Tylko wypowiedzieć może nam nieraz trudno. Rodzice, pamiętajcie, mówi prymas, przyszła w Polsce wasza godzina. Jesteśmy w tak trudnym położeniu, że często nie wiemy, jak zabezpieczyć nasz byt narodowy, jakich sił szukać, na jakiej skale się oprzeć. Rodzice, wasza godzina w Polsce nadeszła. Nie myślcie, że ktoś inny uratuje nasz naród. Nas uratuje zdrowa rodzina katolicka. To rodzice, mówi dalej prymas, mają prawo decyzji o kierunku wychowania swoich dzieci. A ta decyzja jest zagwarantowana prawem naturalnym i jest niepodważalna. Jakże mocne słowa. Kończył swoje przemówienie ksiądz prymas, mówiąc, to nie szkoła i nie państwo decyduje o kształcie wychowania człowieka, ale rodzice, bo oni wiedzą najlepiej. Dziś potrzeba nam wierności. Potrzeba nam wierności Ewangelii Chrystusowej, potrzeba nam wierności duchowi narodowemu. Potrzeba nam sumiennego wypełniania naszych obowiązków. I dzisiaj dlatego Wzmacnia, wzmacniamy tutaj obecni naszego ducha modlitwą. Bo to tak naprawdę Bóg jest naszym pocieszycielem, gdy jak dzisiaj słyszeliśmy, gdy płaczemy. On daje i wypełnia to, co obiecał. On zaspokaja głodnych i pragnących Jego sprawiedliwości. On jest miłosierny, bo zawsze przebacza. On jest obrońcą naszym, gdy jesteśmy znieważani i oskarżani z Jego powodu. Jezu, jakże dziwne to jest, że wywyższasz tych, których świat na ogół uważa za słabych. Powiadasz nam dzisiaj, Panie Jezu, błogosławieni jesteście wy, którzy wydajecie się być przegrani, ponieważ wy jesteście prawdziwymi zwycięzcami, bo do was, do nas należy Królestwo Niebieskie. Amen.